Dni 100 konkretów.
Koalicja Obywatelska obiecywała przed wyborami spełnić 100 konkretów. Czas pokazał, że były one tylko chwytem marketingowym, a jedyne, co faktycznie napędza rząd 13 grudnia, to polityczna zemsta na poprzednikach. Na liście celów ekipy Donalda Tuska znajduje się Zbigniew Ziobro, któremu nielegalna prokuratura krajowa usiłuje teraz odebrać immunitet i postawić zarzuty.
Założył taką grupę. Ta grupa składała się z urzędników Ministerstwa Sprawiedliwości, jak również osób pełniących funkcje publiczne w tymże ministerstwie, a także z osób, które były powiązane z podmiotami, beneficjentami środków, uzyskanych środków z Funduszu Sprawiedliwości.
Chodzi o owiany złą sławą Fundusz Sprawiedliwości. Zdaniem podwładnych Waldemara Żurka, Ministerstwo Sprawiedliwości za czasów Zbigniewa Ziobry miało dzięki Funduszowi Sprawiedliwości przekazywać pieniądze swoim ludziom.
Działania te właśnie polegały na przyznawaniu nieuprawnionym podmiotom środków, podmiotom nieuprawnionych chociażby z tego tytułu, że nie spełniały wymogów formalnych do uzyskania takiego wsparcia finansowego.
Problem w tym, że ustawa o Funduszu Sprawiedliwości wyraźnie mówi, że to odpowiedzialny minister ocenia, którym podmiotom pieniądze się należą, a którym nie. Władza jednak stara się tego nie dostrzegać i domaga się wręcz aresztu dla polityka, który cały czas wychodzi z choroby nowotworowej.
I w ocenie prokuratora istnieje duża obawa, że pan Zbigniew Ziobro nie będzie uczestniczył w czynnościach procesowych na wniosek prokuratury, że będzie próbował uniknąć lub w jakimś sensie ograniczyć swoją odpowiedzialność, że jest obawa ucieczki, ukrywania się, jak również obawa matactwa procesowego.
Prokuratura argumentuje chęć wsadzenia Zbigniewa Ziobry za kraty, powołując się na dostatecznie uzasadnione podejrzenie. Jednak zgodnie z przepisami nie pozwala to na zastosowanie jakichkolwiek środków zapobiegawczych. Potem postarał się to sprostować minister Żurek, tłumacząc, że rzecznik Adamiak komunikowała się tak, aby opinia publiczna zrozumiała przekaz, a prawne zawiłości są w oficjalnym komunikacie.
Odsyłam do komunikatu prokuratury, który jest precyzyjnym, prawniczym wyjaśnieniem tego zagadnienia. Jesteśmy na konferencji prasowej i my posługujemy się językiem, który trafia do odbiorców, więc nie będziemy posługiwać się kodeksowym slangiem. Tylko wyraźnie to podkreśliłem, że to prawdopodobieństwo jest tak wysokie, że ten wniosek.
Tylko jak się zajrzy do komunikatu, to wcale nie jest lepiej, bo mamy do czynienia z dysonansem. We wstępie czytamy o dostatecznym uzasadnieniu popełnienia przestępstw, ale już potem widnieje informacja o dużym prawdopodobieństwie popełnienia przestępstwa. Coś tu się chyba nie spina.
Artykułu 249 Kodeksu Postępowania Karnego wymaga, aby to prawdopodobieństwo popełnienia przestępstwa było duże. Wręcz niektórzy komentatorzy wskazują, że ma ono graniczyć z pewnością.
Więc wydaje się, że pani rzecznik prokuratora generalnego, w końcu prokurator z niemałym doświadczeniem, bo wie, co mówi, jeżeli operuje sformułowaniami wprost zaczerpniętymi z kodeksu postępowania karnego.
Najbardziej radykalni wyborcy obecnej koalicji rządzącej domagają się politycznej krwi. Ich zdaniem nawet Adam Bodnar był za miękki i dlatego stracił stanowisko. Władza potrzebuje takich igrzysk jak z ministrem Ziobro, aby zaspokoić partyjny beton, który półśrodków nie wybacza.
To zbieg okoliczności, że dzisiaj doczekaliśmy się wreszcie wniosku o uchylenie immunitetu, o zatrzymanie i tymczasowy areszt wobec byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro.
Podobno w życiu nie ma przypadków, tylko znaki. A lider opozycji nie ma wątpliwości, że mamy do czynienia wyłącznie z politycznym cyrkiem nastawionym na zdobycie poklasku części elektoratu.
Ukarany. No bo to wszystko, co jest zarzucone w tej chwili panu ministrowi Ziobrze, to musiałoby prowadzić do bardzo ciężkiego wyroku, wieloletniego wyroku. Tyle tylko, że z punktu widzenia prawnego no to są to po prostu brednie i bzdury.
Zbigniew Ziobro jest kolejną osobą, która ma problemy wynikające z Funduszu Sprawiedliwości. Wcześniej w areszcie wydobywczym przebywały dwie urzędniczki i ksiądz Michał Olszewski. Rzecznik Praw Obywatelskich profesor Marcin Wiącek potwierdził, że cała trójka była traktowana w sposób nieludzki.
Gdy przyjechaliśmy na dołek, usłyszałem, że o tej porze już nic nie ma, ani kolacji, ani wody. Ubłagałem połowę butelki wody z kranu przyniesionej w butelce, która pusta stała w celi. Rano, kiedy prosiłem, by zaprowadzono mnie do WC, usłyszałem, że masz butelkę po wodzie, lej do niej.
Pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości były przeznaczone na m.in. Fundację Profeto, która budowała Centrum Pomocy dla Młodzieży Archipelag, który można zobaczyć nieopodal warszawskiego Wilanowa, ale też dla ochotniczych straży pożarnych i kół gospodyń wiejskich. Zgodnie z przepisami Ministerstwo Sprawiedliwości miało prawo w ten sposób dysponować środkami.
Sprawa jest o tyle kuriozalna, że proszę pamiętać, że przepisy były takie, że Zbigniew Ziobro miał prawo na podstawie ustawy podejmować decyzję, a jeżeli coś jest określone w ustawie, to jednocześnie nie może stanowić takie samo zachowanie przestępstwa.
Więc o co w tym wszystkim chodzi? Chodzi wyłącznie o niszczenie opozycji, a Zbigniew Ziobro od wielu lat jest jednym z głównych przeciwników salonu trzeciej RP.
Jeden wielki skandal spowodowany wielką nienawiścią dla Zbigniewa Ziobro za to, że ścigał przestępców, również i tych, którzy znajdowali się czy mieli zarzuty później stawiane przez prokuraturę z rządu, byłego rządu poprzedniego pana premiera Tuska.
Nielegalna prokuratura krajowa mówi o rzekomym przekręcie na ponad 150 milionów złotych. Podwładni Waldemara Żurka dopatrują się 26 przestępstw Zbigniewa Ziobry, za które grozi mu kara nawet do 25 lat pozbawienia wolności. Kolejnym krokiem na szlaku zemsty będzie uchylenie przez Sejm immunitetu byłego ministra. Władza musi się spieszyć, bo już za 2 lata kolejne wybory i nie wiadomo, czy w ich wyniku to oni nie usiądą w sądzie jako oskarżeni. Paweł Błoch, Republika.